Cały czas mnie pytacie, Karol, co ty jesz, że masz tyle energii? A więc w tym odcinku odpowiadam. Po pierwsze, fundamentem każdego mojego posiłku jest dobrej jakości białko, w tym przypadku wołowina od krów pasionych trawą. Dlaczego? Świetna regeneracja mięśni po wysiłku fizycznym oraz białko jest potrzebne do regeneracji organizmu. Druga sprawa, o której bardzo mało osób wie, a jeszcze mniej osób mówi, to to, że dobrej jakości wołowina zawiera kreatynę i karnitynę, które są niezbędne do produkcji A T P i poprawnego działania mitochondriów, czyli takich elektrowni w naszych komórkach, które produkują energię. Drugim elementem mojego posiłku jest tajlandzki rice berry, czyli specjalny ryż, który zawiera antycyjany, to właśnie ten fioletowy kolor, które chronią mózg przed zniszczeniami i przed stresem oksydacyjnym. Ten ryż również zawiera dużo cynku, który jest niezbędny, jeżeli chodzi o produkcję testosteronu, czyli męskiego hormonu, który daje siłę i powera do działania, oraz dużo błonnika, który jest niezbędny, jeżeli chodzi o prawidłową pracę jelit. A, no i ma niski indeks glikemiczny, dzięki czemu jest świetny dla osób, które chcą utrzymać stabilny poziom cukru we krwi, na przykład przy hipoglikemii reaktywnej, wiele osób ma z tym problem, albo cukrzyca typu drugiego czy insulinooporność. No i przepyszne, tajskie, nasłonecznione awokado, które jest świetnym źródłem błonnika, wspiera regenerację i naprawę jelit, zawiera zdrowe tłuszcze, które poprawiają pracę mózgu i koncentrację, oraz potas i witaminę E.